Państwo, co możemy zrobić z polskich jabłek? Oczywiście są to jabłka, które po prostu są spadami. Te spady możemy wykorzystać i możemy zrobić z tego powidła, czyli powidła polskie, gdyż są to polskie jabłka. Dzisiaj mamy u siebie dwie młode osoby, które pokażą Państwu, jak zrobić w najprostszy sposób powidła prepersa, które przetrwają 10 lat. Dobrze słyszycie, 10 lat. Są to młodzi ludzie, młodzi prepersi, którzy starają się robić to tak, jak robili ich ojcowie, dziadowie i pradziadowie. Przedstawcie się.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Duchna.
Witam, Małgorzata Bacińska.
Proszę bardzo, pokażcie, jak robi się powidła. Pokażcie to naszym prepersom, aby oni mogli przygotować się na takie czasy ekstremalne.
Otóż powidła z jabłek trzeba zrobić z polskich jabłek, których nie kupujemy w sklepach wielkotowarowych, tylko najlepiej spadnięte jabłka ze wsi, od chłopa można wziąć, gdyż się nie ma swoich. Jabłka obieramy, kroimy drobno, a później zalewamy wodą i czekamy, aż się rozpadną i można już je wrzucać później do słoików.
Tak, ważne jest, aby dodać cukru, gdyż wydłuży on po prostu żywotność naszych konfitur. Będą one mogły przeleżeć aż do 10 lat.
10 lat. W jaki sposób to robicie?
Obieramy jabłuszka, kroimy na mniejsze kawałeczki, wsypujemy wszystko do gara, zalewamy wodą, aby jabłka się nie przypaliły.
Ale pełno wody, ile wody dajemy?
Nie, wody nalewamy na dno troszeczkę, aby się jabłka nie przypaliły. Dosypujemy cukru. No i to by było na tyle. Możemy ewentualnie dodać jakiś cynamon, jakieś goździki i co tam kto jeszcze preferuje.
Tak, to znaczy, jak długo smażycie te jabłka?
No jabłka smażymy tak, aby po prostu nie były surowe. Mogą się tam rozpaćkać trochę.
Rozpaczkać, no dobre określenie. Czyli rozsmażyć, rozgotować, a może po polsku mówiąc rozpaczkać.
Tak. Ważne, aby jabłka nie były surowe, bo wtedy mogą się zepsuć po prostu.
Czyli usmażone muszą być takie miałkie, tak?
Dokładnie.
Jak długo smażycie?
No to jest około, myślę, że 20-30 minut. Nie więcej.
Widzę, że tutaj ty wiedziesz prym, Gosia raczej jest pomocnikiem kucharza.
No tak, ja już przerobiłem sporo tych jabłek, to wiem, o co chodzi, od A do Z. Zbierałem w sadzie, no i po prostu zająłem się nimi dogłębnie.
Ile to jest 100 słoików?
No, ponad 100.
Ponad 100 słoików zrobiłeś tutaj, tu w kwatermistrzostwie.
Ponad 100 słoików litrowych takich.
No tak, to czyli tak, co teraz wobec tego, co? Smażymy te jabłka. Tak?
No tak, musimy energicznie mieszać, aby po prostu one się nie przypaliły.
Spróbować po prostu też, czy jest odpowiednia ilość cukru, aby nie były też za słodkie, bo wiadomo, cukier nie jest za zdrowy.
A jeżeli ktoś jest cukrzykiem i nie może cukru, co robimy?
No tak, istnieje możliwość po prostu odpuszczenia sobie cukru. Natomiast wtedy nasza konfitura po prostu krócej będzie, krótszy miała termin ważności. Możemy ją potem ewentualnie dosłodzić jakimś miodem naturalnym i to jest dla takich cukrzyków po prostu rozwiązanie, aby po prostu nie przesadzać z tym cukrem.
Czyli praktycznie rzecz biorąc, powidła, które wy zrobicie, mogą leżeć spokojnie 10 lat.
No tak, do 10 lat. Dobrze.
Czyli co, smażymy teraz.
Tak jest.
Polecamy przykryć przykrywką, żeby się szybciej rozpadły jabłka. Mamy usmażone jabłka gotowe do wkładania w słoiki. Smażyły się około 20-30 minut. Po włożeniu w słoiki, nakładaj może. Po włożeniu w słoiki gotujemy je, pasteryzujemy około godzinę dla świętego spokoju. Są to polskie jabłka. Wiemy, że w takim dżemie będzie 100% jabłka, a nie w takie w kupionym w sklepie, no nie wiem, 20%, 30%.
No niecałe to jest.
No w każdym razie.
Czyli co, negujecie to, że kupując w sklepie wielkotowarowym nie ma dżemu, tylko jest tam 20% owoców, a reszta to co?
O, panie Adolfie, proszę tutaj zbliżenie zrobić na naszą konfiturkę. Tak powinna wyglądać polska konfitura. Proszę, my tutaj dodaliśmy cynamonu trochę, jest taka ciemniejsza, tak? Ale to nic nie szkodzi.
O.
Marki, które produkują na dużą skalę, starają się oszukać klienta, no i wiedząc, wiemy, co robimy, jak robimy to sami, a nie wiemy, co robią i co dodają producenci różnych dżemów z Biedronki.
Dokładnie, są to po prostu...
Nie, wolałbym, żebyś nie wymieniała sklepu z jakim tego, kto dodaje, co dodaje, to już najmniej istotne. Mnie interesuje jedno. Ten dżem, te powidła polskie, jak to nazywacie, jak długo mogą leżeć po spasteryzowaniu w słoikach?
No tak, jeżeli dodamy cukru, takie powidła mogą stać do 10 lat. Oczywiście, jeżeli są przechowywane w odpowiednich warunkach, po prostu musi być chłodno, sucho i no i to tyle, tak? Ewentualnie jak tam jakaś wilgoć zachodzi, możemy jakimś starym olejem wziąć szmatkę, po prostu przetrzeć nakrętkę, aby nie korodowała. No i to wszystko. Taki zachowany słoik przetrwa 10 lat.
To czyli co, polecalibyście wszystkim polskim prepersom, aby robili własne powidła z własnych polskich jabłek, nie kupowali.
Oczywiście. Od polskich rolników.
Proszę?
Brane od polskich rolników.
Od rolników. Tak, tak, to jest bardzo istotne. W ogóle, tak, ja myślę, że kooperatywy, które teraz są zawiązywane między mieszkańcami miast a mieszkańcami wsi, czyli rolnikami, spełnią swoje oczekiwania, czyli Rolnik, mieszczuch i produkt.
Jak nie mają swoich. Najlepiej swoje.
Czyli co? Zjadamy to, co polskie, zjadamy to, co sami robimy i przetwarzamy to, co u nas rośnie na naszych polach. Czyli polecacie.
W 100%.
Oczywiście.
I co jeszcze?
No nie wiem.
Nic dodać, nic ująć. Mamy przepyszną konfiturę.
Dobrze, dziękuję bardzo.